Witaj kochana w kolejnym odcinku podcastu Z piekła do raju. Nazywam się Monika Rakowicz i pomagam kobietom zrozumieć, że są w toksycznej relacji, wyjść z niej i zacząć swoje życie na nowo. Dzisiaj jest 12. odcinek pod tytułem Dlaczego tak trudno odejść? Wcześniej już mówiłam o tym, ale tutaj chciałabym jeszcze kilka ważnych rzeczy dopowiedzieć. Po pierwsze, jedną z ważniejszych rzeczy jest, że myślisz, że zainwestowałaś tak bardzo dużo czasu i energii, że ciężko ci zrezygnować z tego, bo przecież tyle zainwestowałaś. A chciałabym, żebyś to spojrzała na ten temat z innej strony, bo myślimy, że właśnie szkoda nam tych kilku lat, kilkunastu lat, w których byłaś w związku, że tak powiem, zmarnować, więc wolisz dalej tkwić, żeby nie przyznać przed sobą, że te lata zmarnowałaś. Natomiast myśl w to w kategoriach, że ty zrozumiałaś, że teraz jest źle i nie chcesz tracić życia na tak trudną relację, tak złą, te złe samopoczucie, które daje ci ta relacja. Więc to była lekcja, te kilka, kilkanaście lat z tym trudnym człowiekiem było lekcją, jak nie pozwolisz się więcej traktować, jakiego życia już nie chcesz. I to była lekcja i to był czas, który na tą lekcję poświęciłaś. Odchodząc, masz szansę na dużo lepsze życie, więc to był czas niezmarnowany, tylko była to lekcja. I jeżeli byłaś w związku powiedzmy 10 lat i szkoda ci odejść, bo to aż 10 lat twojego życia, to pomyśl, że zostało ci jeszcze, nie wiem, 30-40 lat życia i być dalej w tym trudnym, złym związku kolejne lata, bo przeszłość była taka, jaka była, naprawdę nie warto. Więc pomyśl o tym, że to była lekcja i że masz jeszcze dużo lat przed sobą, które możesz naprawdę bardzo dobrze wykorzystać. Kolejną rzeczą, która trzyma w toksycznej relacji, jest straszenie przez toksyka. On ciebie zniszczy. Kiedy ty odejdziesz od niego, kiedy ty się zdecydujesz od niego odejść, to on ciebie zniszczy. On ci zabierze dom, on zabierze ci dzieci, przez niego stracisz pracę, no po prostu cały czas na różne sposoby straszy ciebie, że zniszczy. Oczywiście to nie jest prawda, to jest jego perspektywa i jego próba zatrzymania ciebie w związku poprzez trzymanie ciebie w lęku. Też mówiłam wcześniej o tym, że ty jesteś ciągle w lęku i przez to, że on ciebie tak programuje. I to jest kolejny taki etap trzymania ciebie w lęku, bo on straszy, że jeżeli ty zdecydujesz się odejść, czego on bardzo nie chce, to on ciebie zniszczy. Pamiętaj, to są tylko i wyłącznie jego pogróżki, jego słowa, które zupełnie nie mają później przełożenia na rzeczywistość. Kolejna rzecz, której się boisz, to jest sam proces odejścia. I na pewno jest to bardzo, bardzo trudne, bo jeżeli decydujesz się odejść od narcyza, to nie jest tak, jak decydujesz się odejść od normalnego człowieka, zdrowego psychicznie, niezaburzonego, bo kiedy odchodzisz z normalnej, zdrowej relacji, bo po prostu nie jest już wam po drodze, jest to rozmowa i jakby każdy rozumie, że coś się skończyło i trzeba iść w nowy etap i tam można się w jakiś sposób dogadać, zakończyć to tak po ludzku, tak jakby się chciało zakończyć. Natomiast odejście z narcyzem nie wygląda tak jak w zdrowym związku, ponieważ związek z nim, relacja z nim nie jest zdrowa, jest tam pełno przemocy. Tak samo podczas odchodzenia jest pełno przemocy i na to trzeba się nastawić, że odejście od toksyka to wypowiedzenie jemu wojny. Więc on będzie oczywiście jakby będzie kłamał dookoła dla całego środowiska, dla sądu. Wszystko to będzie i trzeba się na to przygotować, dlatego bardzo ważne jest odpowiednie przygotowanie się do odejścia, więc nie można odchodzić od toksyka po prostu o tak strzelenie palcami i już odchodzę. Trzeba się bardzo mądrze do tego przygotować. Trzeba wiedzieć, że idziesz na wojnę. Ja myślałam, że będzie ciężko, ale tak jak było u mnie podczas odchodzenia, to po prostu to było 100 razy gorzej niż ja sobie wyobrażałam, więc naprawdę było strasznie. A i tak wiem, że to była najlepsza decyzja, jaką mogłam podjąć. Było bardzo ciężko i trwało to długo, ale oczywiście było warto i nie zamieniłabym tej decyzji na żadną inną, nawet wiedząc, że będzie tak, jak było trudno. Więc na pewno ta decyzja, jeżeli jesteś narcystyczną osobą, która na tobie regularnie stosuje przemoc, nawet trudne, bolesne odejście jest lepsze niż pozostawanie w lęku, że te odejście będzie trudne i pozostawanie dalej w tym związku.
Kolejną rzeczą, która trzyma ciebie przy toksycznym partnerze, jest strach przed nieznanym. Bo oczywiście bardzo boisz się odejść i jakby ten proces odejścia jest straszny, o którym przed chwilą mówiłam, ale kolejny strach, który czujesz, to jest lęk przed tym, co będzie dalej, jakby czy sobie poradzisz, jak to będzie, bo teraz masz jakby zbudowane swoje życie, jakkolwiek jest trudne i można nazwać je piekłem, to jednak jest znane. Ty wszystko wiesz, co i jak. Natomiast odejście będzie się wiązać z tym, że całe życie musisz przebudować na nowo. I to znowu to wymaga od ciebie bardzo dużo energii i pracy, więc boisz się tego, ale to jest naturalna kolej rzeczy. Zmiana jest naturalną koleją rzeczy. Jeżeli chcesz mieć dobre, satysfakcjonujące życie, musisz w to włożyć energię, żeby zbudować je na nowo. Kolejną rzeczą jest uzależnienie, o którym też mówiłam w poprzednim odcinku, więc jeżeli go nie słuchałaś, to zachęcam. Tam po prostu w uzależnieniu tylko powiem, że tutaj jesteś na poziomie ciała, hormonów, które są w ciele, związana z nim, ponieważ on zachowuje się w taki sposób, że daje te oddalanie się jego, krytyka, później piękne chwile i znowu ból i piękne chwile powodują taką miksturę hormonalną, od której jesteś uzależniona. I jedynym sposobem wyjścia z uzależnienia jest po prostu zero kontaktu przez jakiś czas z tym człowiekiem i wtedy to mija, czyli tak jak uzależnienie od uzależnionego od substancji człowieka. Po prostu musi być ten czas odstawienia, kiedy organizm zaczyna żyć bez tych narkotyków, tak? I tak samo można porównać właśnie bycie w toksycznej relacji z tym toksycznym partnerem do właśnie tego, że jesteś uzależniona od jakiejś substancji. To jakby to te same mechanizmy i te same hormony działają. Kolejna rzecz to niskie poczucie własnej wartości. To też jest związane z tym, że ten toksyczny partner buduje w tobie niskie poczucie własnej wartości, ciągle cię krytykując, podważając wszystko, co robisz, co mówisz, co myślisz i po prostu tresuje ciebie, żebyś miała niskie poczucie własnej wartości, bo wiadomo, osoba, która ma niskie poczucie wartości, będzie bała się odejść, bo będzie się bała, że sobie nie poradzi, więc to jest bardzo mądry, sprytny mechanizm zatrzymania ciebie przy toksycznym partnerze.
No i oczywiście w związku z tym, że jesteś w toksycznym związku, pełnym przemocy, najczęściej masz mało snu, ciągle masz kołowrotek emocjonalny, kołowrotek myśli, jakby nie możesz się skupić i tak naprawdę bardzo jest ciężko podjąć trudną życiową decyzję, bo ponieważ ty masz tak mało energii, ten człowiek tak wysysa z ciebie całą życiową energię, że ty nie masz siły na działanie, bo odejście od takiego trudnego człowieka wymaga mnóstwo siły i energii, której ty masz naprawdę bardzo, bardzo malutko przez to, jak on się zachowuje w stosunku do ciebie. Dlatego te zaplątanie powoduje, że ciężko ci podjąć decyzję, bo ty nie potrafisz już tak logicznie myśleć. Masz taką mgłę mózgową. Ty tak żyjesz na pół gwizdka tak naprawdę, dlatego że ty całą energię, wszystko to, co masz, jakie wszystkie twoje zasoby, on ci po prostu wysysa każdego dnia, dzień po dniu. No i na koniec to już mówiłam w pierwszym odcinku o tym, o przekonaniach, że jeszcze te przekonania ciebie trzymają, że nie mogę odejść, bo jestem żoną, nie mogę odejść, bo jestem matką i te przekonania trzymają, a one oczywiście też są do przepracowania, ponieważ to, że każdego dnia umierasz, będąc w piekle toksycznej relacji, nie pomaga wychować dzieci na dobrych, mądrych, kochających siebie ludzi. Więc o tym też pamiętaj. Na tyle dzisiaj. To też jest ta lista w sumie jest bardzo długa i za kilka dni może zrobię jeszcze update'owaną listę, dlaczego nie odchodzisz, bo to naprawdę jest trudne. Jakby ten proces bycia w toksycznej relacji, tego zapętlenia jest tak wielopoziomowy, że ciężko to rozłożyć na czynniki pierwsze i tych czynników jest mnóstwo, ale to, co powiedziałam, to są jedne z tych ważniejszych. Dziękuję Ci za wysłuchanie tego odcinka. Jeżeli chcesz pracować ze mną, porozmawiać ze mną, to zapraszam Ciebie do kontaktu na maila kontakt@monikarakowicz.pl. Zapraszam Ciebie też do mojej grupy na Facebooku Z piekła do raju i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!